Dzisiaj migdałek, chociaż nie wiem, czy to jest jego apogeum, ale wydaje się, że pięknie kwitnie. Pokażę tutaj te pędy, które zakwitły. Nawet je odegnę, żeby było ładnie widać. Proszę, to jest mój migdałek. Zwykły migdałek zakupiony, trójklapowy. Krzew zapewne pochodzący z Azji, czyli pewnie Chiny, Japonia i te Korea, te okolice. Natomiast mój migdałek jest zwykłym migdałkiem pochodzącym, tak jak kiedyś mówiłam, z Tesco, to znaczy krzew zakupiony, sadzonki w Tesco, kiedy jeszcze istniało. Pokażę, mam dwie. Jedna jest nieduża i jakoś widać, jest mniej dominująca. Posadziłam je pewnie zbyt blisko siebie, ale chciałam, żeby się rozkrzewiły. Tutaj taką zrobiły mi jakby zasłonę ażurową. I ona, to nieprawda, że nie ma żadnych kwiatów, bo ma dwa może, czy trzy. Natomiast ewidentnie jest różnica między wysokością jednego i drugiego.